W foyer Pruszkowskiego Centrum Kultury i Sportu po raz kolejny Miejski Ośrodek Kultury imienia Aleksandra Kamińskiego Kamyk zorganizował otwarty turniej szachowy dla 50 młodych adeptów tej dyscypliny sportu, podzielonych na kategorie wiekowe 6-10 lat i 11-16. Celem turnieju jest m.in. popularyzacja sportu szachowego, rozwój intelektualny dzieci, organizacja czasu wolnego dzieci i dorosłych oraz promocja miasta Pruszkowa.
Pomysł powstał w zeszłym roku. W związku z tym, że mamy bardzo duże zainteresowanie zajęciami, które w Kamyku w czwartki się odbywają, dużo chętnych, no, postanowiłam zorganizować taki turniej wraz tutaj z panem Jarosławem Kowalewskim, który właśnie prowadzi te zajęcia cykliczne dla dzieci i młodzieży, również dla dorosłych. I jak widać, tutaj zainteresowanie takim wydarzeniem jest bardzo duże. Z edycji na edycję mamy coraz więcej zgłoszeń, także możliwości nie są być może, jeśli chodzi o ilość osób i zawodników, bardzo duże, ale staramy się i tak jak w poprzednich edycjach, tak teraz w tej trzeciej mamy tutaj komplet, jeśli chodzi o zawodników.
Rozgrywka była przygotowana w taki sposób, żeby każdy z zawodników rozegrał 6 rund.
Przede wszystkim gramy zgodnie z przepisami gry FIDE, Międzynarodowej Organizacji Szachowej. Dotknięta bierka idzie, postawiona bierka stoi. Gramy oczywiście fair play. Mamy po pół godziny na partię dla każdego zawodnika w tym turnieju konkretnym.
Najlepsi zostali uhonorowani pucharami oraz nagrodami rzeczowymi. Kolejny turniej już na wiosnę.